Witam na kanale Kulturalnie z koronawirusem. W dzisiejszym odcinku ranking najciekawszych materiałów publikowanych na MGOK Online w ubiegłym tygodniu, rozstrzygnięcie kolejnej zagadki wiedzy o kulturze, a także aktualności z Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Koronowie. Na grupie MGOK Online codziennie od poniedziałku do soboty publikujemy materiały przygotowane przez opiekunów świetlic, a oto trzy z nich, które podobały Wam się najbardziej w ubiegłym tygodniu. Miejsce trzecie. Pani Monika ze świetlicy w Starym Jasińcu i Kaczka Dziwaczka.
Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka 5 deka.
Miejsce drugie. Iza i pani Gosia z domowego laboratorium w Okolu i eksperyment z mlekiem i octem.
Jeszcze 9 minut. Powinniśmy to skończyć. Tak. Przy okazji możecie zostawić łapkę w górę oraz miły komentarz pod spodem.
Miłek bardzo pozytywnie reaguje na miłe komentarze.
Oczekujemy dalej. O, tu już widać większą trochę różnicę między mlekiem a octem.
Pojawia się pewna warstwa.
Ta warstwa, ona tutaj pewnie nie jest widoczna, bo ma 2 mm.
To może to może Wam pokażę.
Tak?
Tak.
Tutaj jest ta granica.
Ten osad to jest właśnie kazeina, o której Wam mówiłyśmy. Czyli połączenie tłuszczy, soli mineralnych oraz białka. Teraz jest zgaszone światło i zobaczcie, zapalisz latarkę. Zobaczcie, jak widać strukturę naszego mleka, jak się zmienia z płynnej na stałą.
Pokażę Wam drugi tak dla porównania.
I miejsce pierwsze. Pani Ewa ze świetlicy w Łąsku Wielkim i papierowy jeż.
Wklejamy kolejny, kolejny. Tak. Kolejny paseczek. Kochani, pozwoliłam sobie już przykleić wszystkie paseczki i tak wygląda nasz najeżony jeż. Ale musimy dorysować mu jeszcze co? Musimy dorysować mu łapki. Zrobimy to oczywiście markierem.
W ostatniej zagadce wiedzy o kulturze wasze zadanie polegało na podaniu imienia i nazwiska tego komika.
Treat me like a fool, treat me mean and cruel, but love me. Bring my faithful heart, tear it all apart, but love me.
Prawidłowa odpowiedź to Andy Kaufman. Był on jednym z najbardziej ekscentrycznych komików w Stanach Zjednoczonych. Uznanie publiczności zyskał występami w nocnych klubach w roli cudzoziemca parodiującego Elvisa Presleya. Prawdziwą popularność przyniósł mu jednak udział w serialu komediowym Taxi, w którym wcielał się w postać mechanika o imieniu Latka. Triumfami również kończyły się telewizyjne występy w Saturday Night Live, które miały dwuznaczny przekaz. Z jednej strony bawiły, z drugiej pokazywały głupotę i fobię amerykańskiego społeczeństwa. Artysta zmarł 16 maja 1984 roku na raka płuc w wieku 35 lat. A jego życiorys stał się podstawą filmu Milosa Formana Człowiek z Księżyca, w którym w rolę Andy'ego wcielił się Jim Carrey. Amerykański zespół R.E.M. stworzył piosenkę Man on the Moon, która nawiązuje do legendy Andy'ego Kaufmana.
Now, Andy, did you hear about this one? Tell me, are you locked in the punch? Andy, are you goofing on Elvis? Hey, baby, are we losing touch? If you believe they put a man on the moon, man on the moon.
A prawidłowej odpowiedzi ponownie udzielił Jabadiah Abimbola Yonge i specjalnie dla niego dedykacja od Tony'ego Cliftona.
Volare! Wow! Wow, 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 wow. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù, felice di non tornare mai più, felice di non vedere, felice di non vedere certe facce di merda.
Znajdujemy się na sali kolumnowej, największej sali w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Koronowie. To tutaj odbywają się zajęcia z edukacji artystycznej przy zachowaniu reżimu sanitarnego. Na tej sali jednocześnie może przebywać 9 osób, wliczając osobę prowadzącą zajęcia. Każdorazowo uczestnicy zajęć muszą wypełnić oświadczenie o stanie zdrowia. Przed wejściem na zajęcia mierzymy temperaturę I dezynfekujemy ręce. Jeżeli u kogoś wystąpią podejrzane objawy, mamy przygotowane izolatorium. Jak widać, wytyczne nałożone na instytucje kultury są rygorystyczne. Bądźcie więc ostrożni, bo tylko wspólnie dbając o siebie możemy pokonać wirusa. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Mott the Hoople in the game of life. Yeah, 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 yeah. Andy Kaufman in the wrestling match. Yeah, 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 yeah. Monopoly 21, checkers and chess. Yeah, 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 yeah. Mr. Fred Blassie in a breakfast mess. Yeah, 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 yeah. Let's play Twister, let's play Risk. Yeah, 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 yeah. I'll see you in heaven if you make the list. Yeah, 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 yeah. Now, Andy, did you hear about this one? Tell me, are you locked in the punch? Andy, are you goofing on Elvis? Hey, baby, are we losing touch? If you believe they put a man on the moon, man on the moon. If you believe there's nothing up his sleeve, then nothing is cool.